Kupno używanego auta nie jest takie proste, jak mogłoby się wydawać. Ale dzisiaj postaram się Wam to trochę ułatwić wraz z poradnikiem Handlarz handlarzowi nierówny, czyli jak kupić dobry samochód używany. Omówimy rozdział Mity i baśnie o Nowaku sprzedającym samochód. Większość z nas żyje w przekonaniu, że kupno samochodu używanego od osoby prywatnej jest bezpieczniejszą opcją, a auto posiada pewniejszy stan techniczny. Przede wszystkim trzeba uświadomić sobie, że zakup auta od osoby prywatnej jest równie niebezpieczny i nieprzewidywalny jak od handlarza, firmy czy z komisu. Trzeba pamiętać, że pomijając ukrytych handlarzy, większość osób prywatnych decyduje się sprzedać samochód, ponieważ coś zaczyna się dziać. Jak coś zaczyna się dziać i takie osoby podejmują decyzję o sprzedaży samochodu, to raczej nie inwestują w niego pieniędzy, żeby naprawić usterkę. Dodatkowo, gdy samochód kupiony od osoby prywatnej okaże się posiadać ukrytą usterkę, dochodzenie swoich praw to droga przez mękę. Jak po 2 tygodniach dowieść Nowakowi, że wiedział o usterce silnika? Do kościoła i z powrotem. W naszym społeczeństwie panuje popularne i zarazem błędne przeświadczenie o zakupie auta od osoby starszej. Ten wóz był używany tylko do kościoła i z powrotem. W tym miejscu musimy zdać sobie sprawę, że osoby starsze we wcześniejszych latach raczej korzystały z tego samochodu częściej niż tylko do kościoła i z powrotem. Kolejną zagwozdką jest to, czy ludzie będący w tym wieku o ten samochód dostatecznie dbali. Czy były wymienione oleje, niezbędne części, czy też było to raczej lekceważone, skoro samochód był rzadko używany. Pytanie też, czy wiek decyduje o tym, jakim kierowcą jest dana osoba. Krążą również teorie, że bezpieczniej jest kupić auto od kobiety, bo te bezpieczniej jeżdżą, bardziej o samochód dbają, nie szaleją tak na drodze. Prawda leży gdzieś po środku. Istotne jest to, że nieważne od kogo samochód kupujecie, należy go sprawdzić w warsztacie. Bezwzględnie. Jak i oczywiście wykonać jazdę próbną. Jakie są inne minusy zakupu samochodu od osoby prywatnej? Jak podaje poradnik, po zakupie pojazdu masz 14 dni na złożenie deklaracji PCC3 i dokonania opłaty w wysokości 2% wartości samochodu. Nabywając auto od firmy nie ponosisz dodatkowych kosztów podatkowych. Drugim bardzo ważnym minusem przy zakupie samochodu od osoby prywatnej jest praktyczny brak prawa do rękojmi. Musimy pamiętać również, że istnieją gwarancje na samochody używane, które chronią nas w przypadku wystąpienia niespodziewanych usterek. W przypadku niewielkich praw do rękojmi gwarancja byłaby świetnym rozwiązaniem. Jednak i ta możliwa jest dopiero wtedy, Gdy nabywamy auto od osoby prowadzącej działalność, wielu z nas na pewno kieruje się tym, że w ciągu 14 dni od zakupu samochodu możemy go zwrócić. Ale uwaga, takiej możliwości nie ma. Prawo zwrotu towaru do 14 dni po jego zakupie obowiązuje wyłącznie w przypadku zakupu poza siedzibą przedsiębiorcy. A jak wiadomo, samochody najczęściej nabywamy jadąc do wybranej firmy. Pamiętajcie zatem, że kupując samochód od firmy, prawo macie po swojej stronie. Osoba prowadząca działalność odpowiada za jakość sprzedawanych przez siebie pojazdów. W momencie, w którym zakupiony przez ciebie samochód się zepsuje, możesz w pełni skorzystać ze swojego prawa do złożenia reklamacji z tytułu rękojmi. Dodatkowo, nabywając samochód od firmy, możesz zabezpieczyć wybrane przez siebie auto gwarancją. Podsumujmy ten rozdział. Wbrew popularnym obiegowym mitom i przekonaniom co do zakupu samochodu używanego od osoby prywatnej, przedsiębiorców czy handlarzy, zawsze powinniśmy stosować zasadę ograniczonego zaufania, niezależnie od kogo zamierzamy nabyć pojazd. Faktem jest, że możemy zminimalizować ryzyko przed zakupem auta używanego, weryfikując jego historię, na przykład powypadkowość czy stan przebiegu oraz stan techniczny w chwili zakupu. Jazda testowa, wizyta w warsztacie. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już do czynienia z podobnymi sytuacjami przy zakupie auta. A jeśli chcecie poznać inne triki i pułapki na rynku samochodów używanych, wejdźcie na stronę samochodyzgwarancją.pl i pobierzcie poradnik Handlarz handlarzowi nierówny, czyli jak kupić dobry samochód używany. Link do pobrania zamieściliśmy pod filmem.